Cześć. W dzisiejszym odcinku ustawiamy zawory. Zdjąłem dekiel od zaworów. Teraz będę szukał punktu na kole magnetycznym, aby ustawić razem z iskrownikiem. To będzie taka wypustka. Zaraz może podciągnę trochę, to będzie widać. Jak podciągnąć, to też trochę waży. O! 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 Widać teraz. O. Widać iskrownik od koła. Jak idzie, to tak jak palca trzymam, to ta wypustka, to na takich wypustkach trzeba ustawiać koło, żeby ustawić zawory. Jeżeli któryś z zaworów jest luźny, to znaczy, że te zawory można ustawiać. Tutaj jest no, tak jakby luz jest, ale jego nie ma. Coś takiego. Tu tak samo. No tutaj nie ma na pewno luzu. Nic się nie rusza tu. No ale tutaj coś tam się rusza. No i tak. Bierzemy nasz tajemniczy mysi sprzęt. Tutaj jak jest 5, to ustawimy. Wpierw zobaczymy, ile jest ustawione. Ale chyba tam 20 jest ustawione. To dobrze by było ustawić no, na 15. 15 mam drugą. Także o, pyk. Także o, pyk. Wyjmuję 15.
Miałem kiedyś, o, dziesiąteczkę wyjąłem. Miałem kiedyś taką piętnasteczkę. Ale jeszcze za młoda była. Nie ma co opowiadać. Trochę pochodziliśmy. To spacery. No więcej to spacerów. Trochę rowerem jeżdżenia. Dobra, i sprawdzamy. Koniec pierdolenia, robota czeka. Nie sprawdzamy tutaj, gdzie śrubka jest, tylko tutaj regulujemy, a sprawdzamy pod tym o kowadełkiem. O kurcze. O! Patrzcie, nawet się nie mieści. Tutaj, o! Tutaj jest z lekkim luzem. Z ciężkim luzem, a nie lekkim. No nie wiem, nie wiem. Podepchniemy jeszcze kawałek, zobaczymy, co się stanie. Bo te maluchy to dziwne ustrojstwa są. To, że jest w tym samym punkcie, to może... Dawaj, dawaj. Nie no, ale ustawiałem na 15, to powinno być 15. Zastanawiam mnie, zostawić tak, czy ustawić na 10. Chuj tam, jak już robimy, to robimy, nie? Będzie co najwyżej słabszy. O! Znowu wpierniczyłem w kieszeń tajemniczy mysi sprzęt i złożyłem, a będę musiał mierzyć. Dobra. Bierzemy kluczyk. Jaki tu będzie? Chyba dziesiątka.
Daj mi klucza, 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 bo bez klucza żyć nie mogę. Jedenastka, dwunastka, dziesiątka. Mamy dziesiątkę. Nakładamy zawsze dziurą. Pamiętajcie, bo dziura nigdy nie zeszlifuje śrubki. Ale jednak to nie jest dziesiątka. To będzie jedenastka. O! Jedenastka nachodzi. Trzeba poluzować. Nie w tą stronę? W tą? Nie. No powinienem w tą stronę luzować. O! I odkręciło się. O! No. Teraz przykładam tajemniczy mysi sprzęt. Znowu muszę was na chwilę odłożyć. Wysunę tylko. I bierzemy dziesiątkę. A co się pierdolić? Coś mi przerwało transmisję. Teraz przykładamy nasz tajemniczy misji sprzęt tutaj o i regulujemy śrubką, żeby to leciutko chodziło. I jak ustawimy tak zawory te, to potem poruszamy znowu kołem, żeby znowu ten ząbek tam się pojawił, żeby tutaj były zawory luźne, tak jak te tutaj. No i potem ustawiamy tak samo z tamtej strony i nakręcamy dekielek. O ten o.
No i w sumie to by było na tyle. Więcej ode mnie informacji nie potrzebujecie, żebym wam doradził, jak ustawić zawory. Cześć!